Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Jakub Skonieczny i zapraszam na kolejną część kursu z sieci komputerowych. W dzisiejszym odcinku omówię podstawy obsługi programu Cisco Packet Tracer, zajmiemy się podstawową konfiguracją sieciowego systemu operacyjnego Cisco IOS, skonfigurujemy router i koniec końców otrzymamy prostą sieć, której schemat widzicie teraz na ekranie. Tak więc bierzmy się do roboty, zapraszam do oglądania. Ok, więc zaczynamy od uruchomienia programu Cisco Packet Tracer. On jest dostarczany w ramach Akademii Cisco, więc potrzebujecie zalogować się na swoje konto, aby mieć dostęp do tego programu i go używać. Na górze standardowy dla wielu programów pasek narzędzi ze specyficznymi narzędziami również dla tego programu. Możemy chociażby tutaj wybrać tryb naszego kursora, Select, Inspect, Delete albo Resize. Tutaj możemy zarządzać naszym projektem. Tutaj na środku mamy wielką przestrzeń logiczną, także możemy zmienić ją na przestrzeń fizyczną. To jest taka mała topologia miasta, można tutaj nawet dodawać budynki, ale nie na tym się będziemy skupiać. My stworzymy sieć logiczną, która będzie pasować do topologii sieci przedstawionej właśnie teraz na ilustracji. No i dobra, zacznijmy opisywać, jak budować w ogóle taką sieć. Tak więc tutaj na dole mamy takie, nazwijmy to klocuszki. One są podzielone na kilka sekcji. Każda sekcja jest również podzielona na kilka innych sekcji. I tak, zaczynamy od urządzeń sieciowych. To jest pierwsza kategoria. Pod nią mamy routery, switche, huby, urządzenia bezprzewodowe, urządzenia odpowiedzialne za bezpieczeństwo, a także urządzenia, które służą do emulacji sieci WAN. Poza tym będzie nas interesować jeszcze zakładka End Devices, czyli punkty końcowe sieci. No i tutaj mamy chociażby takie rzeczy jak komputery, laptopy, telewizory, drukarki itd., itd. No i nas będzie jeszcze interesować sekcja Connections. Tutaj mamy różne kable. Od kabla prostego, reprezentowanego właśnie w ten sposób, czyli jako ciągła czarna linia, kabla krosowanego, który jest przedstawiony przerywaną czarną linią, kabla serial DCE, który jest przedstawiany jako taki czerwony piorunek z ikonką zegarka, ale my przechodzimy do budowy sieci zgodnie z topologią. Tak więc zaczniemy od routera. Router będziemy wykorzystywać o modelu 2811. Zgodnie z topologią potrzebujemy dwa takie routery. Potrzebujemy również switcha. Switcha będziemy wykorzystywać 2960, czyli bardzo podstawowy switch. I potrzebujemy dwa punkty końcowe, czyli komputery. Ustawiamy je już. I teraz kwestia połączenia. No więc tak, generalnie musimy podłączyć odpowiednimi kablami odpowiednie urządzenia. Tak więc komputer do portu Fast Ethernet podłączamy kabel prosty i do switcha podłączamy kabel prosty również do portu Fast Ethernet 0/1. I generalnie kablem normalnym, czyli prostym, czyli taką czarną, ciągłą linią, podłączamy przełączniki z routerami, czyli switche z routerami.
Podłączamy również przełączniki do komputerów bądź serwerów, a także koncentratory, czyli huby do komputerów bądź serwerów. Więc również połączymy switcha z routerem. I teraz tak, mamy dwa routery. Dwa routery potrzebujemy połączyć kablem serial DCE. Problem jest następujący. Nie mamy portu serial. No więc w tym wypadku musimy dodać pewien moduł do routera, aby mieć takie gniazdo. Więc wchodzimy w router. Tutaj wyświetla się nam teraz takie dosyć spore okienko, przedstawiające mniej więcej właśnie router. Co ciekawe, żeby dodać taki moduł, trzeba wyłączyć, klikając w stryczek router. No i żeby dodać port serial DCE, bierzemy moduł WIC-2T, przeciągamy go na wolny slot i w tym momencie mamy dodany moduł do routera. Włączamy go z powrotem, zamykamy i dokładnie to samo robimy z routerem drugim. Teraz wyświetlił się komunikat, że nie wyłączyliśmy najpierw routera przed dodaniem, więc dodajemy go, włączamy z powrotem i zamykamy okno z routerem. Dzięki temu w opcjach pojawił się nam port serial. Wybierzemy z jednego routera serial 000 i na drugim dokładnie ten sam port, dokładnie tak samo nazwany i mamy już połączenie między routerami. Teraz generalnie połączenie router-komputer. Połączenie router-komputer realizujemy przez kabel crossowany. Podłączamy do portu Ethernet, podłączamy do portu Ethernet w komputerze i w ten sposób mamy już podstawową topologię sieci. No dobra, wszystko jest w porządku, ale jeszcze nie mamy kompletnie skonfigurowanej sieci, więc przechodzimy teraz do konfiguracji. Najpierw zaczniemy od routera tutaj określonego routerem 0, w tabeli jako router 1, bo później zmienimy nazwę tego routera na router 1. Klikamy CLI i teraz mamy zapytanie, czy chcemy włączyć podstawową konfigurację. Nie. Przechodzimy do początku i wyświetla się nam znak zachęty. Więc tak, podstawowe rzeczy, które trzeba na początku omówić w CLI. Możemy użyć znaku zapytania. Dzięki temu wyświetlają się nam dostępne komendy. Możemy również uruchomić tryb uprzywilejowany komendą enable. Dzięki temu znak zachęty się zmienia na hashtag zamiast na nawias trójkątny. Mamy kolejną komendę configure terminal, która odpowiada za wejście w tryb konfiguracji globalnej i on będzie nas teraz interesował, ale najpierw wypadałoby usunąć już istniejącą konfigurację na routerze. Używamy do tego w trybie uprzywilejowanym słowa kluczowego erase i dajemy jako parametr startup config. Potwierdzamy enterem. Zakończono czyszczenie pamięci NVRAM, w której właśnie znajduje się startup config. I teraz uruchamiamy na nowo router.
Po raz kolejny potwierdzamy Enterem. Teraz czekamy, aż urządzenie się nam zbutuje. Teraz odpowiadamy literką N i mamy usuniętą konfigurację początkową. Teraz przejdźmy do podstawowej konfiguracji. Włączamy tryb uprzywilejowany. Później wchodzimy w tryb konfiguracji globalnej, config terminal i zaczynamy od ustawienia nazwy routera. Używamy do tego słowa kluczowego hostname i tutaj podajemy nazwę. W tym przypadku będzie to router 1. Ok, więc mamy teraz zmienioną nazwę na router 1. Jak widzicie, przed config i przed hashtagiem pojawiła się nowa nazwa, router 1 zamiast router. Teraz ustawimy komunikat dnia, czyli tak zwany message of the day. Używamy do tego słowa kluczowego banner, MOTD, czyli message of the day. I tutaj dajemy znak dolara. Teraz wpisujemy jakikolwiek tekst. Ja wykorzystam po prostu nazwę i taki komunikat zakończamy dolarem. I w ten sposób mamy ustawiony banner. Teraz wypadałoby skonfigurować hasło dostępu. Możemy zrobić to na dwa sposoby. Możemy zrobić to przy pomocy enable i tutaj wpisujemy password i po słowie kluczowym password wpisujemy hasło. Ja jednak użyję secret, ponieważ wtedy hasło będzie szyfrowane. I na potrzeby tego tutorialu dajmy hasło po prostu Cisco. W ten sposób mamy ustawione hasło Cisco. Możemy jeszcze słówkiem kluczowym service password encryption zaszyfrować hasła, które są właśnie przechowywane tutaj na routerze. Dzięki temu później w konfiguracji nie zobaczymy go jawnie, tylko w postaci zaszyfrowanej. Musimy także ustalić hasło do konsoli routera i będąc w trybie konfiguracji globalnej wpisujemy line console 0. Teraz wpisujemy password i ustawiamy tutaj konkretne hasło. Dajmy również takie samo jak wcześniej, czyli Cisco. Teraz będziemy wymagać logowania przy połączeniu konsolowym i kończymy konfigurację właśnie konsoli routera. Teraz przejdziemy na konsoli na wirtualnym terminalu. W tym celu wpisujemy line virtual terminal, czyli VTY 04. Po raz kolejny używamy słówka kluczowego password, wpisujemy hasło, wymagamy logowania i zamykamy konfigurację. Teraz przejdźmy do konfiguracji interfejsu LAN, więc wpisujemy interface fast ethernet 0 0, ponieważ pod tym portem mamy podłączony switch. I teraz tak, musimy opis ustawić, więc używamy słówka description i tutaj może być na przykład połączenie 1. Teraz ustawiamy IP adres według tabeli IP adres i używamy 192, 168, 1, 1, a później wpisujemy maskę podsieci 255, 255, 255, 0. Uruchamiamy interfejs komendą no shutdown i wychodzimy z konfiguracji. Teraz przechodzimy do konfiguracji interfejsu WAN. W tym celu możemy wyjść z konfiga i jesteśmy z powrotem w trybie uprzywilejowanym, ale bez konfiguracji. W tym celu możemy na przykład zrobić show running config i wtedy warto sprawdzić rodzaj po prostu i numer interfejsu, pod którym mamy coś podłączone. Service password encryption, hostname, mamy enable secret, czyli tutaj zaszyfrowane hasło i przechodzimy dalej. Więc teraz czasami trudno się będzie zorientować, czy mamy podłączony kabel serial DCE albo DTE. One różnią się niestety tylko wtyczkami, a właściwie ich rodzajem, bo na kablu DCE macie wtyczki żeńskie, a na DTE macie męskie, co nie zawsze jest proste do rozróżnienia, więc jeżeli chcecie zdalnie sprawdzić, jakiego typu jest to wtyczka, możecie użyć polecenia show controllers, no i port, pod który jest podpięty, czyli serial 000. W ten sposób tutaj możecie sprawdzić zdalnie, jaki kabel jest podpięty, z jakim statusem. Teraz pora, byśmy go skonfigurowali. No i generalnie na interfejsach połączonych szeregowo, które są podpinane właśnie kablem DCE, musimy ustawić taktowanie zegara synchronizacji transmisji. No i zazwyczaj ustawia się tą wartość na 64 tysiące. Tak więc teraz jesteśmy w trybie Enable, więc teraz tylko wpisujemy config terminal. Weszliśmy w tryb konfiguracji, wchodzimy w interfejs serial 000, ustawiamy opis danego połączenia, damy połączenie 2, ustawiamy IP adres i wpisujemy jeszcze maskę podsieci. Teraz komendą clock rate ustawiamy właśnie taktowanie zegara synchronizacji transmisji na 64 tysiące. Uruchamiamy interfejs no shutdown i dajemy słówko kluczowe exit, które kończy nam konfigurację interfejsu WAN. Teraz możemy w bardzo prosty sposób sprawdzić konfigurację, która jest przechowywana w pamięci RAM i w pamięci NVRAM. W pamięci NVRAM jest tak zwany startup config, w pamięci RAM mamy running config, więc do tego potrzebujemy trybu uprzywilejowanego. Z racji, że tutaj mamy router 1, czyli nazwę routera, a potem hashtag, jesteśmy w trybie uprzywilejowanym, więc używamy słówka kluczowego show i wpisujemy na parametr running config. Mamy konfigurację, która jest teraz. Przechodzimy dalej. Możemy porównać startup config. No i jeżeli chcemy później zapamiętać naszą konfigurację, która jest teraz w pamięci NVRAM, musimy użyć słówka kluczowego copy, running config, startup config. Potwierdzamy enterem i całość się nam udała, więc to jest pierwszy skonfigurowany przez nas router i dokładnie tak samo będziemy konfigurować router drugi. Tak więc mała przerwa. Już skonfigurowałem nazwy, router 1, router 2, skonfigurowałem router drugi. Teraz zajmiemy się punktami końcowymi, czyli komputerami. W tym celu przechodzimy najpierw do komputera PC1, wchodzimy w desktop, IP configuration, ustawiamy static i wpisujemy dokładnie te wartości, które mamy w tabeli specyfikacji sieci, więc dla komputera PC1 IP to będzie 192, 168, 1, 10, brama domyślna 192, 168, 1, 1 i mamy to zakończone, więc tu nie będzie problemu. Teraz przechodzimy do komputera drugiego. Dokładnie to samo robimy. Po raz kolejny wartości odpowiednie z tabeli. Od razu maska podsieci się uzupełnia. Dopisujemy tylko bramę domyślną i mamy skonfigurowane oba komputery. Teraz przejdziemy do testowania, więc i teraz potrzebujemy, zgodnie z naszą konfiguracją, Mamy banner, mamy potrzebną weryfikację, więc ok. Teraz wpisaliśmy hasło poprawne, więc przeszliśmy do trybu zwykłego użytkownika. Teraz wystarczy użyć komendy ping i teraz wpisujemy IP komputera. Z racji, że to jest router pierwszy, to sprawdzamy go z IP komputera pierwszego, czyli 192.168.1.10. Wysyłamy 5 pakietów, każdy po 100 bajtów i widzimy tutaj 5 znaków, kropkę i 4 wykrzykniki. Generalnie wykrzyknik to pomyślnie odebrany pakiet, kropka to jest przekroczony limit czasu na odpowiedź. Dlaczego tutaj mamy kropkę? Ponieważ na routerze było to pierwsze połączenie z komputerem pierwszym, więc router nie posiadał w tablicy ARP IP komputera, więc najpierw wysłał pakiet echo, on dostał timeouta i później zostało wysłane żądanie ARP, uzupełniono to i w kolejnym wysłaniu pakietu echo już ten adres w tabeli ARP był. Więc to jeżeli chodzi o testowanie sieci, mam nadzieję, że wszystko zostało przedstawione w sposób zrozumiały. Ja dziękuję i mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeszcze na ostatni element. Widzimy 4, 5 wykrzykników, to znaczy, że router już w tabeli ARP ma komputer i pierwszy pakiet nie jest już gdzieś zagubiony w sieci. Tak więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia.